Cały postępowy świat zamarł w przerażeniu. Nad Stanami Zjednoczonymi zapadła noc. Noc ciemna i pełna strachów. Niestety wirus kaczyzmu przedostał się za ocean i popsuł amerykańską demokrację. Skutek jest opłakany. Oto amerykańscy wieśniacy nie posłuchali postępowych elit i wbrew ostrzeżeniom Adama Michnika i Tomasza Lisa wybrali kandydata Ku Klux Klanu Donalda Trumpa. Tym samym widmo powstania osi zła Kaczyński-Trump-Orban i ostatecznego upadku demokracji zawisło nad całym światem. Takiej podłości nie znała historia ludzkości. Na szczęście nie wszystko stracone. Demokracja ma swoich obrońców. Głos jednego z nich przemówił do ludu pracującego miast i WSI.
Ja od dawna uważałem, że demokracja przeżywa kryzys w całym świecie. Też i kapitalizm przeżywa kryzys i o tym mówiłem. I to jak najszybciej musimy w tej nowej rzeczywistości, w nowej, w trzeciej tysiąclatce, no parę rzeczy poprawić, bo inaczej będzie ulica dochodzić do głosu i takie przypadki dziwne jak tu.
Demokracja ma też swoich agentów w strukturach partii kaczystowskiej. Działają oni z pełnym sukcesem, między innymi w resorcie spraw zagranicznych, gdzie zadbali o to, by odpowiednio nie przygotować się na wygraną Trumpa. To dzięki ich bohaterskiej dywersji ambasada w Waszyngtonie wciąż jest bez ambasadora, a kanały kontaktowe z Ku Klux Klanem, które już dawno powinny być otwarte, Waszczykowski musi dopiero otwierać. Chwała klosom polskiej dyplomacji, w nich cała nadzieja. By żyło się lepiej, by żyło się lepiej wszystkim.